Nagrywaniu. Jakaś za bardzo. Roz... Roz... No. No, wiadomo. Okej, pięknie, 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 biegnij, biegnij, podaję. I piękny power shot, ale za mocno. I nie coś nie wyszło, coś nie pikło mi. Tobą, nie palę, tobą, ja gdzieś być z tobą, moje słowo. Jo mama, jo mama, mama, je, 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 jo mama, jo mama, jo ma, jo ma, ja. Hop, hop, ha, prr, prr, prr. Wydzielaj się bramkarz, ta, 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 tra, prr, prr, prr. Uciekają te kurczaczki i walają staj. Okej, dobra. Dobra, skupmy się, nie bawmy się już. No i widać, już mu odebrałem piłeczkę. Na razie się dużo nie dzieje, jak widać. Dwa gole tylko. To nie jest dużo. I żadnego gola z power shota, więc tym bardziej. Dobra, jednak za łatwy jest ten amator. Co jest? Jak on mi tak nie, jak on mi tak skręca? Dziwne. Dziwne. Uuuu. Uuu, kurde, no co ty mi blokujesz? Przecież nie mogę wtedy strzelić ładnie. To mi wywala. Masz moje. Masz moją piłkę? Uuu. Ale się przewrócił. Pedo, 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 Pedro, Pe. No jak ty tego nie wtrafiłeś? Kurde. No ty Alvarez, nie wiem, ten Alvarez jest jakiś chory. Zawsze tak, on niby dobra karta. dziewięć chyba tam pięć, dziewięć, nie no, dziewięć chyba tam cztery, dziewięć, dwa. Kurde, po co ja przez przypadek Powersa tak klikłem, rozumiecie to? Widzowie. Ja nie rozumiem, jak ja to zrobiłem. Okej. Ale dobrze, ale dobrze, ale to dobrze idzie. Dobra, jak krzak jest git. Jak ty to robisz? Po co mi blokujesz power shoty? Przecież bym tak krzak nie wtrafił. W ogóle. Co ty robisz? Henry. Henryk, kurde. Chodź. Kuci, kuci, kuci. Laj, kuci, kuci. No i dupa.
Coś nie wychodzi, widzowie. O nie, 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 zabrał mi piłkę, widzowie. Widzowie, pomóżcie, pomóżcie. Pik, okej. Nie, no tak ładnie, to już myślałem, że jakaś akcja się z tego stworzy i będzie jakiś gol ładny. A tu nie będzie. Chyba że oni zrobią jakąś akcję ładną i strzelą mi gola. Albo po prostu strzelą mi gola. Albo jednak już nie. Lecimy, dawaj. Widzowie, widzowie, lecimy. Widzowie, stój. No moja była przecież, widzowie. Ach, widzowie ty. Nara, widzowie, pa, pa. Ja mogę zakończyć.